Siemanko wszystkim, witam na kanale, ja jestem Maruzel i dzisiaj pogadamy sobie o dniu czwartym Main Stage'u Worldsów dwa tysiące dwudziestego drugiego i będziemy się bawić w predykcję odnośnie finalnego rozkładu grup. Zapraszam.
Beam bada boom, Mister Worldwide when I step up in the room, Dale. And today I want to ask you.
Okej, więc na początek, moi drodzy, jak oglądaliście poprzednie materiały, to pewnie wiecie, że nie było mi dane zbytnio omówić gierki G dwa, ponieważ pierwsza zakończyła się stompem, w sensie G dwa zostało przestompowane, a druga na E G była stompem już na korzyść G dwa, no bo G dwa przestompowało E G, E G było fatalne. Więc mimo tego, że dzisiaj nie będę robił dokładnych omówień, tak jak robiłem w poprzednich trzech odcinkach, to jednak rzucimy chociaż pokrótce okiem na gierkę G dwa. Problem polega na tym w kompozycji G dwa, że jeśli wydarzy się coś takiego, jak tutaj, czyli że no jest close i prawie Hope upada, ale ostatecznie Hope i Missing odwracają we Flakkeda i Targamasa i niestety ta dwójka opada, no to jest niestety, moi drodzy, tragedia. Tragedia w trzech aktach, ponieważ to jest dramat w trzech aktach, e, ponieważ no niestety, jeśli Sivir Yuumi będą ahead versus ta kompozycja G dwa, no to nie wygląda to za dobrze. Problem jest taki z kompozycją G dwa, że na papierze to się wszystko klei ze sobą, tak? Mamy biegaczy poniekąd, no bo wiecie, mamy short range Jankosa, short range Broken Blade'a na Dariusie i Gravesie i mamy jeszcze short range Capsa, a do tego całą tę kompozycję uzupełnia Flakked na Serafince, więc Serafinka lubi grać z takimi postaciami, które może trochę wyshieldować, wyhealować, przyspieszyć. Wszystko tu się klei i dodatkowo duża część, no przynajmniej frontline J D Gaming faktycznie musi frontline'ować, więc musi wbijać w G dwa, więc teoretycznie wygląda to naprawdę spoko. Talię też ta kompozycja może dosyć łatwo dopaść, tylko problem jest taki, że jeśli Sivir naprawdę nie zrobi tutaj hardego mispositioningu, no to Hope ma raczej free strzelanie, szczególnie że ma jeszcze Missinga, Kocura na swoich plecach, więc to jest spory problem, że botlane G dwa już był behind, a botlane J D Gaming zaczynał być już na tym, na ten moment, na moment dziesiątej minuty ahead. W kolejnej sytuacji mamy bardzo ładny pathing od Kanaviego. Ja już, wiecie, nie będę chwalił tego junglera, ile można. No i znowu gankujemy botlane G dwa i kolejny kill dla Hope'a. No i teraz <laughs> wygląda to tak i jeszcze kolejny dla Missinga, dla Missinga, który gra Yuumi, a Yuumi teraz bardzo często buduje się pod bombę, pod poke, czyli i Hope, i Missing będą bili ogromne obrażenia. I w czystej teorii, zobaczcie, Yagao upadł w tym tradzie, Yagao upadł w tej sytuacji, a pamiętajmy, że tak naprawdę G dwa stoi Jankosem i Capsem, tym duo, ale jednak patrząc na kompozycję miałem takie wrażenie i miałem taką obawę, że jednak G dwa bez jakiegoś cudu albo bez mocnego misplayu J D Gaming już nie może w tym momencie tej gierki wygrać, bo nie dość, że J D Gaming w mocno skalującym team compie jest już behind, Chociaż, okej, to jest trochę nadużycie, co powiedziałem, bo mocno skaluje tylko Hope i Missing tak naprawdę, ale Taliyah skaluje decent, Viego skaluje decent, Renekton skaluje jak gówno i teoretycznie znowu, gdyby porównać te dwie kompozycje, to można nawet by się kłócić, że G dwa skaluje bardzo, bardzo dobrze. Sylas, Serafinka, Graves, no niby zajebioza, ale still, na koniec dnia oni nie mają jak dopaść Hope'a, nie mają żadnego long range engage'u, muszą po prostu do niego dobiec, a on może sobie po prostu mieć mnóstwo przyspieszenia, ma jeszcze Ghosta, ma jeszcze Erkę, ma przecież Yuumi i może ich po prostu kajtować wieczność. Niemniej jednak były błyski, przebłyski geniuszu G dwa i chciałbym je tutaj podkreślić, bo oczywiście, jak wiecie, gierka, może nie wiecie, to spoiler, gierka zakończyła się zwycięstwem na korzyść J D Gaming, ale spójrzcie teraz na pathing Capsa. Całe G dwa zostało oddzielone, więc nie mogą kontestować smoka, natomiast Caps w tym momencie jest totalnie w fog of warze i on przerotuje do dżungli górnej G dwa w momencie, kiedy J D Gaming tam będzie. I dzięki temu będziemy mieć ładny kolaps i ładny pick. Spójrzcie na to. Caps już się porusza tutaj, rotuje do swojej drużyny, jego drużyna już złapała resety i teraz Caps po prostu naparza się jeden na jeden z trzy sześć dziewięć i wydaje się, że kurde no, Caps wskoczył w zasadzie jeden versus trzy, ale Mazonie kupuje dużo czasu i mamy shutdowna dla Broken Blade'a. Lecimy dalej. Yagao musi flashować, więc były momenty, gdzie G dwa wyglądało naprawdę dobrze. Niby już cztery K golda przewagi dla ekipy chińskiej, ale G dwa miało swoje momenty i zaraz przejdziemy do momentu kolejnego. I tym kolejnym momentem był, w zasadzie ja to nazywam Miracle Fightem, czyli fight, który mógł obrócić tę gierkę. Spójrzcie na to wombo combo. Trzy osoby w ulcie Seraphine i po prostu tak naprawdę teraz już jak siadło takie wombo combo, to G dwa mogło po prostu przypierdolić pięścią w klawiaturę i wystarczy, że spamowali skille i po prostu musieli zmieść z powierzchni ziemi J D Gaming. Cała ta akcja skończyła się baronem dla G dwa, więc znowu w serduszkach koreańskich fanów zatliła się pewna nadzieja, ale nadal, tak jak mówię, byłem dosyć powściągliwy oglądając ten mecz na żywo, bo wiedziałem, że jednak nawet po czymś takim nie byli w stanie dopaść Hope'a. No i ostatecznie gierka się skończyła zwycięstwem ekipy chińskiej, ale G dwa miało przebłyski, miało cheesy zagrania, miało ten miracle fight i całkiem nieźle zagrali też Baron Powerplaya, no ale ostatecznie no kompozycyjnie nie, nie zostało to dowiezione w takim sensie, że jeśli J D Gaming botlane jest ahead, jeśli Sivir jest ahead, to naprawdę G dwa nie ma jak później grać. Natomiast gdyby był utrzymany status quo, czyli po prostu obie drużyny byłyby na równi, a może G dwa trochę by nawet wygrało early game, to myślę, że mogliby to śmiało dosnowballować i wygrać. Więc jest nadzieja dla G dwa na nawiązanie walki z J D Gaming i z Damwon Kia w następnej fazie group stage'u, ale nie jest ta nadzieja aż tak duża. I przechodzimy teraz już do szybkiego omówienia tego dnia. Rogue wygrywa na Top Esports, co jest, myślę, że ogromną niespodzianką, ale jeśli oglądaliście poprzedni materiał do końca, to wiecie, że przewidziałem tutaj zwycięstwo Rogue. Rogue jest w gazie i Trymbi i Malrang grają takie zajebiste zawody. To jest po prostu niesamowite. Jeśli tak dalej pójdzie w kontekście Trymbiego, on może zostać najlepszym supportem regionu europejskiego, śmiało mogę to powiedzieć, wszechczasów. Gość jest niesamowicie kreatywny, absolutnie nie da się go wybanować i odnajduje się znakomicie na każdym typie herosa. Na enchanterach, na engagerach, na pilujących herosach, czy nie wiem, Tahm Kenche, Renaty, tego typu bzdury. Gość jest niesamowity i ta akcja na topie, gdzie tam się zaczaił w krzaku i kupił tyle czasu, że Timek zdążył dorotować, dotepować do niego i wtedy Rogue w dwudziestej minucie bierze Barona, to był po prostu miód na duszę. Dodatkowo Malrang na Lee Sinie był świetny. W wywiadzie pomeczowym nawet powiedział, że chciał grać Maokajem tę gierkę, ale Odoamne mu dał znać, że ej, nie, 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 Malrang, nie grasz Maokajem, ja chcę Maokaja. Więc Malrang powiedział, no dobra, no piknijcie mi Lee Sina, I guess. Więc no, jest to dosyć zabawne, ale to pokazuje też, jak oni są pewni siebie, jak oni są pewni siebie indywidualnie na konkretnych herosach. Pamiętajmy, Lee Sin to jest chyba najbardziej mechaniczna bestia, jeśli chodzi o junglerów i jak oni są pewni drużynowo, że mogą się po prostu wymieniać czempionami i tak grać zajebiście. Damwon Kia versus E G. Powtórzę to po raz kolejny. E G jest najlepiej performującą drużyną z Ameryki, niemniej jednak to nie jest high praise, to nie jest najwyższa pochwała, bo Ameryka gra absolutne gówno, są zero dziewięć i E G nawiązało walkę i Inspired naprawdę dwoił się i troił, był bardzo aktywny, robił cheese ganki na topa, w sensie, że zgankował na topie, zabili Nuguriego i później ko-, kompletnie zeskipował pathing i znowu poszedł na topa. Niemniej jednak kompozycja Damwon Kia była lepsza w późniejszych fazach gry, mieli bardzo dużo poke'u, na który E G nie miało za bardzo jak odpowiedzieć. I Damwon Kia jest taką drużyną, która gra bardzo dobrze, ale bardzo metodycznie, co przez to rozumiem. Oni raczej będą grali wolno i raczej będą czekali do obiektywów i raczej będą po prostu wyciągali obiektywy na rotacjach, na przykład będą rotować i brali ti-, brać tier jeden, Później cała rotacja budowana przez dwie minuty i biorą tier dwójkę albo smoka, jakikolwiek obiektyw jest w tym momencie na talerzu. Natomiast to nie jest drużyna, która będzie chciała bardzo przyspieszać gierkę. I jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało właśnie w rewanżu na J D Gaming, jak to będzie wyglądało w ćwierćfinałach, bo uważam, że Damwon Kia raczej wyjdzie z tej grupy. Taka jest moja predykcja, także już trochę spoiler predykcji, ale uważam, że raczej wyjdą z tej grupy, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w ćwierćfinałach, półfinałach. Na takie teamy jak G dwa czy E G powinno to wystarczać, aczkolwiek pamiętajmy, że tam w gierce na G dwa wydarzył się incydent, bo gierka się skończyła już w zasadzie na Heraldzie. Niemniej jednak, jeśli chodzi o E G, dajcie Jojopyunowi i Inspiredowi i nawet Impactowi. Można by zostawić Impacta, dajcie im lepszy botlane i naprawdę ten teamek może być bardzo, bardzo spoko za rok, ale nie w tym roku. one hundred Thieves versus R N G. No niby tam była znowu jakaś tam walka podjęta w early, tam Closer próbował gankować i bota, i topa, no ale ostatecznie doszło do fightu na Drake'u i, i chuj z tym, i Ameryka nie miała żadnej szansy. Muszę powiedzieć, że Ming jest zajebisty, jest świetnym, e, supportem. Mogę śmiało powiedzieć, że gra chyba najlepiej z całego R N G i wyrasta w moich oczach na jednego z najlepiej performujących na pewno supportów i jak nie graczy na tym turnieju, więc zobaczymy, jak pójdzie to dalej. R N G na pewno będzie w ćwierćfinałach, więc jestem ciekaw, jak sobie poradzą w best of piątce, ale póki co wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Gen G versus C F O. Gen G nadal zawodzi. W sensie wygrywają, oczywistym jest to, że wygrają, no bo nadal to jest po prostu diff poznawczy, diff umysłowy, diff wrong i C F O wyglądało naprawdę dobrze i to jest najlepszy reprezentant tego minor regionu, tak? Czyli ja traktuję jako minor region właśnie C F O i, e, G A M, czyli Wietnam i P C S. I trzeba przyznać, że oni naprawdę zajebiście walczyli. Mission gra super zawody, Koala gra też dobrze i oni się w ogóle nie pierdolą w tańcu też draftowo. Wydraftowali sobie Pyke'a na last picku, w ogóle mają wszystko w dupie. Syndra, przecież to nie jest, to nie jest jeszcze ta zmieniona Syndra, ta można powiedzieć zbuffowana Syndra, tylko to jest stara Syndra. Missing wy-, wyciąga tę Syndrę, oni po prostu grają do swoich pików, do swoich silnych stron i wychodzi to dobrze. Gen G gra bardzo wolno, to jest drużyna, która potrafiła już od jakiejś, nie wiem, trzeciej, czwartej minuty próbować coś robić w gierce, gankować. Peanut był przecież tym geniuszem w skipowaniu, e, wizji przeciwnika i robieniu jakichś kreatywnych pathingów, dzięki którym dawał edge swojej drużyny, swoim lanerom. Nie ma nic takiego. Pierwsza akcja, proaktywne zagranie, które miało miejsce w tej gierce, to był dive na bocie w ósmej minucie. Ósma minuta, która jest pierwszym zagraniem dla koreańskiej ekipy, dla koreańskiego mistrza, To jest coś niezwykłego w ich kontekście, ale niezwykłego w negatywnym tego słowa znaczeniu. W sensie, że to jest po prostu jakaś anomalia, bo zazwyczaj Gen G było agresywne od pierwszej minuty i już w okolicach dwunastej, trzynastej, czternastej minuty było w zasadzie po early game'ie, bo oni mieli taką przewagę, że tu sobie zgarnęli Heralda, tu później tak porotowali, że ten Herald już brał cały turet. Przecież nawet Doran, grając Ornem, recallował i w okolicach szóstej, siódmej minuty biegł na bota, żeby rzucić Erkę Orna, a teraz nic z tych rzeczy nie ma. Gen G się męczy, ta gra trwała prawie czterdzieści minut i mamy wymęczone zwycięstwo, ale wygląda to bardzo źle. GAM versus D R X, nuda. Gierka się w zasadzie <laughs> trochę skończyła już na pierwszym levelu, gdzie D R X odpowiedziało na invade, e, Levi'a, no i niestety zgarnęli sobie sporo killi, no i Zeka, Zeka jest po prostu świetny, Pyosik gra zaskakująco dobrze i dostaje swoje piki, bo dostał i Gravesa, i w tej gierce dostał Kindred, więc sorry, no ten gość ma swój nick od e, tego czempiona, bo Pyosik, z tego co wiem, oznacza ten mark, czyli to co, e, czyli pasyw Kindred w zasadzie. Więc tak wyglądał ten dzień, bez zaskoczeń w zasadzie. Powiedziałbym, że nic mnie tu nie zaskoczyło i przewidziałem w stu procentach te wyniki poprawnie, więc mogę śmiało powiedzieć, że nie byłem zaskoczony. I teraz jeśli spojrzymy sobie na grupy, no to uwaga, Maruzel bawi się w predykcję, w końcu mi siadło wczoraj, więc może pójdźmy za ciosem. Nadal uważam niestety, że Fnatic nie wyjdzie z tej grupy, więc będziemy mieć Fnatic i Cloud nine poza zawodami. Powiem wam, że T jeden dla mnie jest ogromną zagadką. W sensie zagrali naprawdę spoko na E D G, ale tam jeden fight poszedłby źle i ta gra byłaby totalnie przestąpowana przez chińską ekipę. Natomiast każdy fight poszedł dla ekipy Fakera dobrze, więc, e, T jeden wygrało i to w bardzo dominującym stylu. Natomiast później, grając na Fnatic, grali strasznie obrzydliwie, grali beznadziejnie, ale już w Cloud nine, w meczu na Cloud nine Owner zagrał świetnie i cała drużyna zagrała perfekcyjnie. To była jedna z najlepszych gierek, jeśli chodzi o taką podręcznikową Ligę Legend, jaką widziałem. I nadal bym wierzył w T jeden i nadal bym ich postawił na pierwszym miejscu, E D G na drugim, Fnatic na trzecim, Cloud nine na miejscu czwartym. Jeśli chodzi o grupę B, to w zasadzie uważam, że to, jak wygląda ta grupa w tym momencie, to będzie ostateczny outcome, czyli J D Gaming wygra całą grupę, Damwon Kia będzie na drugim miejscu, G dwa na trzecim i E G na czwartym. Problem z G dwa jest taki, że oni po prostu mają, podobnie jak E G, ten sam problem, czyli botlane jest słaby, szczerze mówiąc. Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj nie ma dyskusji, czy powinien zostać Flakked, czy powinien zostać Targamas, może nie zostawić któregoś z nich, tylko po prostu G dwa z lepszym botlane'em, botlane'em, który charakterologicznie pasuje w tej drużynie, bo pamiętajmy, że na papierze w zeszłym roku był Rekkles, czyli goated A D carry całego europejskiego regionu i to nie siadło, ale weźmy lepszy botlane, który znowu charakterologicznie pasuje do Jankosa i Capsa, jeśli oczywiście Jankos nie zakończy w next splicie kariery, ale weźmy ten abstrakcyjny scenariusz, że Broken Blade, Jankos i Caps zostają. Jakiś botlane, który lepiej pasuje, który jest skillowo lepszy i myślę, że G dwa miałoby szansę wyjść z tej grupy, ale na ten moment niestety takich szans nie upatruję. Przykro mi. Aczkolwiek pamiętajmy, że na Damwon Kia draft G dwa był taki, że no jeśli cokolwiek pójdzie nie tak w early, no to będzie padaka, no i tak poszło, więc była padaka. Aczkolwiek w sumie podobnie było w tym drafcie. Natomiast no nikt się nie spodziewał chyba, że y, Flakked i Targamas upadną dwa na dwa na botlane Sivir Yuumi, więc y, ten draft na J D Gaming podobał mi się znacznie, znacznie bardziej. Może jeśli G dwa podrasuje swój draft na Damwon Kia, to może są w stanie wyrwać im tę grę z rąk i wtedy będzie bardzo ciekawie, ale szczerze mówiąc nie wierzę w to, mimo mojej ogromnej sympatii do G dwa, jest to drużyna, którą bardzo lubię i im kibicuję. Grupa C, czyli Rogue, D R X, Top Esports i G A M. I to jest najciekawsza grupa, szczerze mówiąc. Jestem bardzo ciekaw, jak się to dalej potoczy. Rogue w zasadzie już zagwarantowało sobie wyjście z grupy, bo nie wierzę, że nagle przegrają na G A M i z wynikiem cztery dwa, nawet oczywiście zakładając ten najbardziej pesymistyczny scenariusz, gdzie przegrywają na Koreę i na Chiny, powinni mimo wszystko z tej grupy wyjść. Natomiast pytanie, czy Rogue może być pretendentem do wyjścia z pierwszego miejsca? I uważam, moi drodzy, że tak, że Rogue jest w świetnej formie, wyglądają naprawdę dobrze, mają jasny plan draftowy i egzekwują go świetnie. Każdy gracz, każdy gracz co do jednego w Rogue gra naprawdę znakomitą grę. I ja wiem, że wyróżniłem wcześniej Trymbiego i Malranga, ale wszyscy jak jeden mąż w tej drużynie grają świetne mistrzostwa świata i mam nadzieję, że to się utrzyma jak najdłużej. Szczerze mówiąc, musi chyba tradycji stać się zadość i któraś z chińskich drużyn musi po prostu zagrać totalne gówno w group stage'u. Więc szczerze uważam, że to, jak wygląda ta grupa w tym momencie, no, tak będzie też na samym końcu, czyli Rogue z pierwszego miejsca, D R X z drugiego miejsca, Top Esports z trzeciego i G A M z czwartego. W zasadzie z pierwszego, drugiego Rogue i D R X wyjdzie, a Top Esports i G A M zostaną na trzecim, czwartym miejscu. Może mogę się tu mylić? Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie, ale jest to bold predykcja. No i co? Hopium. Grupa D, czyli R N G, Gen G, latające ostrygi, oysterki i one hundred Thieves. Znowu uważam, że to zostanie dokładnie tak, jak jest w tym momencie. Gen G wygląda naprawdę słabo, ale wygląda lepiej niż niestety reprezentanci P C S-u i N A. Natomiast Royal Never Give Up jest w ogromnym gazie i wyglądają bardzo dominująco. Zwróćcie w ogóle uwagę, że jest to drużyna, już to mówiłem chyba w którymś materiale, ale jest to drużyna, która ma chyba największe parcie na early Drake'i ze wszystkich. Nawet jak early game versus one hundred Thieves nie leciał tak dobrze, nie szedł im tak dobrze, to i tak Wei tym Gravesikiem sobie tego Drake'a zgarnął w szóstej minucie, więc Royal Never Give Up gra mocno pod early game, mocno pod early smoki i później po prostu w mid game'ie forsują drużynę przeciwną do walki o Soul Pointa czy już samego Soula. I Royal Never Give Up wygląda naprawdę dobrze. Poza J D Gaming są najlepszą y, chińską ekipą na tym turnieju. Top Esports ma problemy, zresztą widać to po rezultatach so far w grupie. A E D G, ja chcę ich jeszcze zobaczyć na T jeden. Chcę zobaczyć ich dominujących, podejmujących rękawice. Jeśli to byłby drugi stomp y, na korzyść koreańskiej ekipy, ekipy Fakera, no to będzie ciężko. To uważam, że nadal y, R N G i Top Esports są tymi właśnie największymi gigantami z Chin, a E D G będzie gdzieś tam w cieniu, a Top Esports, o ile w ogóle wyjdzie <laughs> z grupy, również w tym cieniu będzie razem z E D G. Więc tak jak powiedziałem, R N G z pierwszego miejsca prawdopodobnie nie przegrają żadnej gierki w tej grupie, Gen G z drugiego miejsca z rezultatem cztery dwa, C T B C na trzecim i sto Thieves na czwartym. Szczerze mówiąc, nie wierzę w to, że Ameryka wygra jakąkolwiek mapę na tych mistrzostwach świata. Ten region jest tragiczny i zwycięzca tego regionu, Cloud nine, drużyna, co do której mieli ogromne oczekiwania. Blaber, jeden z najlepszych historycznie junglerów w N A. No, Jen, no dobra, kurwa, Jensen, no umówmy się, ale Berserker, Berserker przecież taki świetny kurier. No i wyglądają beznadziejnie. Zapomniałem przecież o Fudge'u. Ja miałem co do Fudge'a ogromne oczekiwania i Fudge nie istnieje w tym turnieju. Gra, zagrał dwa razy Fiorą, <laughs> zagrał tą Fiorą beznadziejnie. Myślę, że mem odnośnie N A Fiory jest absolutnie uzasadniony. Ten region nie może pikować tego Herosa. Wiecie, N A to N A, może w ich regionie to działa, ale w starciu z lepszymi toplanerami z całego świata to nie ma prawa zadziałać. Więc wygląda to jak wygląda, natomiast Europa zaskakuje pozytywnie. Umówmy się, Rogue wygląda świetnie i chyba nikt się nie spodziewał trzy zero, w sensie liczyliśmy na to, trzymaliśmy kciuki, ale żeby tak powiedzieć, żeby tak zabetować na przykład jakieś duże pieniądze na trzy zero dla Rogue, no chyba nikt by się nie odważył albo odważyłaby się nieliczna grupka. E, G dwa raczej się spodziewaliśmy takiego rezultatu, trzymaliśmy raczej kciuki, że zagrają dobrze na Damwon, no i niestety gierka się bardzo szybko skończyła, a Fnatic jest bardzo pozytywnym zaskoczeniem. Ja ich w ogóle stawiałem po play-inach na czwartym miejscu w tej grupie i Fnatic wygląda zaskakująco dobrze i mają realne szanse na wyjście z tej grupy, więc jeśli uda im się urwać, e, mapkę na E D G czy T jeden, no to myślę, że z tej grupy wychodzą, bo nie wierzę w to, że przegrają na Cloud nine, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, nie wierzę w to, że którakolwiek z drużyn z N A wygra chociaż jedną mapę w main stage'u Worldsów. To by było na tyle, moi drodzy. Dajcie znać, czy się zgadzacie z moimi predykcjami. Jak zwykle zapraszam do dyskusji w komentarzach i zostawcie subka, łapkę, pierdolnijcie w dzwona i dajcie mi miłość na innych socialach. A my widzimy się jutro w odcinku z gościem, także dajcie subka, zostańcie ze mną i do zobaczenia. Pa, pa.